Dzień dobry, witam Was serdecznie. Moi drodzy, sprawdźmy sobie taką ogólną energię dla nas wszystkich na miesiąc listopad. Jak to będzie wyglądało? Będę sukcesywnie wrzucać czytania dla każdego znaku zodiaku, więc proszę uzbrójcie się w cierpliwość. No to co? Zaczynamy. Zaczynamy. Listopad. Listopad dla nas wszystkich. Listopad 2021 dla nas wszystkich. Jakie tutaj się energie pokażą? Listopad dla nas wszystkich. Zobaczmy ogólną energię tego miesiąca dla nas. Jaka będzie to energia przewodnia? Rycerz mieczy. Kochani, jest to energia bardzo taka nerwowa, narwana, chaotyczna. Wydarzenia, które mogą nastąpić w listopadzie, sprawią, że możemy wpaść w taki młynek, tak? W zamieszanie, w ten chaos, że nie będziemy wiedzieli, co zrobić w danej sytuacji, w danej sprawie. Co najpierw tutaj, za co najpierw się wziąć, tak? Rycerz mieczy jest naprawdę taką energią zakutego łba, dosłownie, bo to jeszcze nawet w tej talii widać, że tu jest zakuty łeb. Nie widzimy. Energia, bym powiedziała, nieprawdziwych informacji, energia niedostrzegania całości obrazu, energia, gdzie, bo jak każde miecze, tutaj mówimy o komunikacji, czyli będziemy bombardowani informacjami, a właściwie tylko strzępkami informacji, które powinny do nas dotrzeć, tak żebyśmy nie widzieli całości obrazu. I to może wpływać właśnie na nas tak nerwowo, nawet agresywnie. Informacje, które mogą nas zmusić do jakiegoś nerwowego działania, bez przemyślenia, do podejmowania ruchów, które w konsekwencji mogą okazać się dla nas jakieś niemiłe tutaj w konsekwencjach.
No i co? No taka energia, słuchajcie. Taka energia. Dobrze. Zobaczmy teraz my, ludzie, społeczeństwo. Jak my zareagujemy na tą energię, na te informacje, na ten chaos. Jak my na to odpowiemy? Karta sześciu buław. Jak wiecie, jest to karta zwycięstwa, czyli będziemy w tym wszystkim dążyć do zaspokojenia swoich własnych potrzeb. Podam tylko przykład, tak? Totalnie ani tak nie myślę, ani was nie straszę, broń Boże, po prostu taki mi przyszedł przykład do głowy. Robienie zapasów, tak? Przychodzi jakaś informacja i nagle wszyscy bach rzucają się do sklepu, no bo to jest priorytet, tak? Zaspokoić swoje potrzeby, potrzeby swojej rodziny. Siebie stawiamy jako najważniejsi, jako na piedestał. Kochani, jak już na początku powiedziałam, to jest karta, która mówi o tym, że dążymy do zwycięstwa, że osiągamy zwycięstwo. Kiedy osiągamy to zwycięstwo? Kiedy podejmujemy jakąś walkę. Czyli będziemy podejmować próby być może przeciwstawienia się pewnym tutaj przepisom, bo tutaj mogą być również przepisy, sprawy urzędowe, jakieś odgórne decyzje, tak, które będą do nas spływać i one nie będą być może, one mogą nam się nie podobać i w związku z tym będzie bunt. Ludzie zaczną wychodzić na ulicę. Będą chcieli przeforsować być może jakieś decyzje, tak? Mamy tutaj flagę, gdzie jedyny obraz, jaki mi się teraz z tą flagą kojarzy, to obraz jak dawniej w średniowieczu rycerze szli do walki i na przodzie, na koniach właśnie jechali pierwsi tacy wysłannicy, którzy właśnie dzierżyli tą flagę, tak? Więc tak to wygląda, kochani. Dobra, patrzmy dalej. Patrzmy dalej.
Patrzmy dalej. Co, kochani, odejdzie? Co odejdzie? Co pożegnamy? As kielichów. Szanse na uzdrowienie, <clears throat> na tworzenie, na kreowanie, na zgodę. Wiecie co, as kielichów to jest taki as, gdzie z tego kielicha jest tyle kreatywności, tyle tworzenia, że aż się z tego wylewa, tak? Tyle pięknych, dobrych, fajnych rzeczy, uczuć, emocji, relacji, spokoju, szans na coś nowego. I to odchodzi do przeszłości. Tak jakbyśmy nie mieli już szansy, patrząc na tego gołębia tutaj, gdzie gołąb symbolizuje pokój, tak jakbyśmy nie mieli, może nie chcę powiedzieć, że nie mieli szansy na spokój, ale że ten spokój, pokój odchodzi od nas w miesiącu listopadzie, tak? Co przychodzi w takim razie? Co przychodzi? O, 9 mieczy. Depresja, problemy, zmartwienia, choroby, <clears throat> migreny, kotłowanina myśli, że sobie nie poradzimy, że problemy się piętrzą, że nie dajemy rady, że nie damy rady, że jak to dalej będzie. Nasz umysł zostanie zaprogramowany na takie myślenie depresyjne właśnie, na to, że będziemy się chcieli poddać, że ulegniemy tym czarnym scenariuszom. Tak? Zobaczmy w takim razie, co będzie tym czarnym scenariuszem. Co będzie tym czarnym scenariuszem?
Co będzie tym czarnym scenariuszem w miesiącu listopadzie? W miesiącu listopadzie dla nas. Karta diabła. Kontrola, uzależnienia nas od czegoś, sprawy finansowe, bo diabeł przedstawia tutaj sprawy finansowe, ale to są takie sprawy nieczyste, tak? Nieczyste. Tu są różne układy, tutaj są podatki, kontrola naszych finansów, uzależnienie nas od czegoś. Dobrze, kochani, zobaczmy w takim razie, co nas zadowoli, co będzie niespodzianką, co miłego, co miłego. Paź kielichów. Że będziemy mieli nadzieję, moi drodzy, na to, że te uczucia, że to dobro, że to będzie w nas. Mamy tutaj naiwnego młodzieńca, który w coś wierzy, który jest zakochany, który żywi uczucia, ale wstydzi się, tak? On ich nie okaże. Paź kielichów, jest tutaj przedstawiona rybka, która z tego kielicha się wyłania, czyli jakiś podarunek, jakaś niespodzianka, jakiś prezent, coś miłego. Więc w tym wszystkim możemy coś otrzymać na zachętę, tak? Coś, co mile tutaj pobudzi nasze ego. Coś, co być może nas uciszy, bo nas zadowoli w jakimś stopniu.
Co to będzie w tym? Co to będzie ta rybka? Co będzie tą rybką w tym kielichu? A może tu. Co będzie tą rybką w tym kielichu? Co będzie tą rybką w tym kielichu? Karta głupca. Wiecie co? Pazie w talii też pokazują często dzieci. Głupiec też jest kartą dziecka, więc być może coś dla dzieci, tak? Coś, jakieś sprawy związane z dziećmi. Ale zarówno jedna karta, jak i druga karta mówią o naiwności, że możemy dostać jakieś obietnice, że czeka nas nowy początek, nowa, lepsza droga. Tak, że tu ptaszki będą śpiewać, że halo ludzie, zróbcie tak, jak wam mówimy, a obiecujemy wam nową drogę. I wszystko wskazuje na to, że ludzie się tego uchwycą. Jak przysłowiowej ostatniej deski ratunku. Dobra, co jeszcze tutaj sobie zobaczymy? Zobaczmy, co z pracą. Praca, praca w listopadzie, praca w listopadzie. 8 mieczy. Problemy, trudności, ograniczenia, praca zdalna, praca z domu, nowe jakieś przepisy, również zwolnienia. No i tyle. No i tyle. Również tutaj brak komunikacji, tak? Brak komunikacji jest w ośmiu mieczach. Brak komunikacji oraz mamy tutaj opaskę na oczach, czyli niedostrzeganie też wyjścia z sytuacji. Czyli takie problemy, gdzie my staniemy, wiecie, na rozdrożu i możemy powiedzieć, no i co ja mam teraz zrobić? Finanse. Królowa kielichów. Królowa kielichów, słuchajcie, ona się średnio martwi o pieniądze. Tak to wygląda. Tutaj często Królowa kielichów pokazuje nam, że wydajemy pieniądze na swoje jakieś tam Rzeczy, które nas zadowalają, a które nie do końca są nam potrzebne, tak? Czyli takie lokowanie pieniędzy w rzeczy, bez których moglibyśmy się obejść na przykład, tak? Co jeszcze? Królowa Kielichów to jest również wsparcie, czyli jakieś doradztwo w finansach. Będziemy być może szukać wsparcia, jakichś podpowiedzi, jakichś mądrych głów, które powiedzą nam, co zrobić z naszymi finansami, tak? Żeby być może w jakiś sposób je ochronić. Wiecie co, tak patrząc jeszcze na tą królową kielichów, która trzyma ten kielich, odwraca się w tą stronę z tym kielichem, możemy tutaj liczyć na jakieś wsparcie finansowe, tak? I tutaj był ten diabeł, gdzie już wspominałam o tych finansach, o kontrolowaniu i to wsparcie może być właśnie kontrolowane w jakiś sposób. Ciężko mi to powiedzieć. Natomiast jeśli tutaj chodzi o te finanse, to tak jakby... No Królowa Kielichów mówi o tym, że się nie martwimy jeszcze w listopadzie o te finanse, tak? Mówię jeszcze, ponieważ no, jesteśmy bombardowani ze wszystkich stron na temat pieniędzy, o tej inflacji, o tym wszystkim. I tak jakbyśmy w listopadzie jeszcze tego nie odczuwali. A wręcz pokazuje się to wsparcie, pomoc, doradztwo. Tak to wygląda. Dobra, zobaczmy szkołę. Co ze szkołami, z uczelniami, bo często pytacie się mnie <clears throat> w prywatnych wiadomościach. Zobaczmy, co ze szkołami w listopadzie. Szkoły, uczelnie. Karta pustelnika i bądź tu mądry, zdobądź wiedzę. Jak wiecie, karta pustelnika mówi o odosobnieniu, tak? O samotności, o tym, że wyruszamy we własną drogę do własnych jaskiń. Szukamy światełka w tunelu. Słuchajcie, ja nie chcę tutaj mówić, że szkoły czy uczelnie przejdą na zdalne, ale karta pustelnika mówi o odosobnieniu, mówi o samotności, mówi o tym, że jesteśmy sami, że jesteśmy zdani sami na siebie, na swoje doświadczenia, na swoją własną pracę. I tak to wygląda.
I tak to wygląda. Dopytamy jeszcze. Listopad, szkoły, uczelnie. Listopad, szkoły, uczelnie. Jak to będzie wyglądało? Listopad. Szkoły, uczelnie. Paź kielichów. Paź kielichów, który właśnie mówi o dużej emocjonalności, ona takiej naiwności, mówi właśnie o dzieciach. Mówi o tej wyskakujących niespodziankach różnych z tego kielicha, więc możemy być tutaj emocjonalnie zaskakiwani w miesiącu listopadzie, jeśli chodzi o uczelnie i szkoły. Dobra, zobaczmy wynik. Zobaczmy wynik. Jaki będzie wynik w listopadzie? Wynik, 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 wynik. Z czym wchodzimy w miesiąc? Wezmę inną talię, żeby były wszystkie karty. Z czym wchodzimy w miesiąc grudzień? Jak to się wszystko sfinalizuje? Grudzień. Z jaką energią wchodzimy w miesiąc grudzień? Jaki będzie wynik tego listopada? Król Buław. Kochani, Król Buław w tarocie przedstawia nam osobę rządzącą. Przywódca, szef, ważny polityk, który podejmuje decyzje, który rządzi i nie przyjmuje żadnego sprzeciwu. To jest osoba pewna siebie, to jest osoba, której tak naprawdę my się nie przeciwstawiamy, bo ma taką władzę, taką charyzmę, że chyba nawet nie podejmujemy próby. Dlaczego? Bo jest to osoba, która stwarza wrażenie osoby pewnej siebie, wie co mówi, która wie co mówi, która wie co robi, która wzbudza w ludziach zaufanie. I my tak naprawdę chyba zawierzamy tej osobie, że to, co mówi, to, co robi, jest dobre dla nas.
Król buław mówi o odważnym działaniu, mówi o charyzmie. Są to buławy, więc jest to ogień. Może nam się palić grunt pod nogami. Tak? Mogą być tutaj jakieś sprawy związane z pracą, z działalnościami. Jakieś mogą tutaj przyjść decyzje odnośnie właśnie działalności, odnośnie firm, sprawy wszelkiego rodzaju kreatywności, pracy, no wszelkie tutaj ruchy odnośnie naszych spraw zawodowych. Dopytajmy, o co konkretnie chodzi w tym królu buław. O co konkretnie chodzi? Na tej karcie on siedzi, słuchajcie, zadumany, zadumany i myśli, co jeszcze zrobić, jak tu jeszcze postąpić, jaki ruch, jaki przepis, jaki krok. O co chodzi z tym królem buław? Karta kapłanki. Kochani, prawdopodobnie nie do końca będziemy znać prawdę, nie wszystko będzie nam mówione. Karta kapłanki często mówi o tym, że jesteśmy zdani sami na siebie, na swoją intuicję. Karta kapłanki również mówi o tym, że przygotuj się, człowieku, bo dalszy czas będzie bardzo uzależniony od tego, ile wiesz, ile umiesz, ile potrafisz. I jak bardzo tutaj potrafisz się odnaleźć, korzystając z własnej intuicji, z własnego doświadczenia i z własnej mądrości. Tak to wygląda. I rada dla nas, rada dla nas wszystkich, rada dla nas wszystkich na listopad. 6 monet, bądź w równowadze, tak? Nie poddawaj się tej energii rycerza mieczy, który był na początku.
W tej sytuacji, w tym czytaniu powiedziałabym tak. To, co uczynisz teraz, ile dasz z siebie, na ile pozwolisz sobie innym zabierać tobie, będzie miało konsekwencje w dalszym czasie. Kontroluj przepływ energii, kontroluj przepływ równowagi. Jest to karta monet, więc kontroluj również przepływ gotówki, kontroluj swoje pieniądze, co się z nimi dzieje. Bo w miesiącu listopadzie może tutaj być problem z tym. Tym bardziej, że mamy tutaj kartę diabła na finansach i 9 mieczy. Kontroluj swoje finanse i kontroluj to, na co wydajesz, ile wydajesz i jak się tutaj dzielisz tym wszystkim. Kochani, to tyle. Ja Wam życzę pięknego listopada. Trzymajcie się, jak to się mówi, im nas więcej. A wiecie, co ja chciałam powiedzieć, że nie, bo jest takie powiedzenie: w jedności siła, w sile. Dobra, nie pamiętam. Dałam plamę. Natomiast słuchajcie, poszukujcie grup, ludzi, z którymi rezonujecie, z którymi się zgadzacie, od których czujecie wsparcie, bo to będzie teraz bardzo ważne. Naprawdę to będzie bardzo ważne. I to Wam da siłę, wsparcie i takie realne poczucie, że co by się nie działo, to jest ktoś, kto Cię zrozumie. Pozdrawiam serdecznie.